Dzień dobry Państwu. W tej części naszego poradnika odnośnie gabinetu.gov.pl przedstawimy logowanie do systemu praktyk lekarskich indywidualnych i grupowych. Jest ono odmienne i dużo prostsze niż logowanie się tak zwanych podmiotów leczniczych. Co jest wymagane, żeby zalogować się po raz pierwszy do systemu gabinet.gov.pl? Przede wszystkim profil zaufany lub inna akceptowalna metoda logowania. Ten temat rozwiniemy za moment. Oczywiście dostęp do internetu, komputer lub tablet, który pozwoli nam na zalogowanie się. No i według mnie takim niezbędnym elementem, który powinniśmy ze swojej strony też mieć, jest to program antywirusowy, który pozwoli nam na bezpieczne wykonywanie wszelakich działań na naszym komputerze. Po wpisaniu adresu gabinet.gov.pl i zatwierdzeniu pojawi nam się taka strona logowania. Klikamy Zaloguj się. Przeniesie nas to do strony, która pozwoli nam się zidentyfikować. I ta procedura jest wykonywana i za pierwszym, i za kolejnymi razami. I możemy się tutaj zalogować na kilka sposobów. Mamy profil zaufany, mamy też e-dowód, ewentualnie bank PKO oraz Inteligo. My klikniemy profil zaufany, czyli po kliknięciu profilu zaufanego widzimy kolejne opcje. To znaczy albo jeżeli założyliśmy profil zaufany, możemy zrobić to przez profil zaufany. Ewentualnie możemy się zalogować poprzez profil zaufany powiązany z naszym kontem bankowym. Jak widać, tych banków tutaj jest kilka. Ja korzystam z tej właśnie wersji, ponieważ jest ona o tyle prosta, że jeżeli mamy konto w banku, który działa online, znajduje się tutaj, to możemy zalogować się do profilu zaufanego bez wychodzenia z domu. Natomiast taki klasyczny profil zaufany zazwyczaj wymaga potwierdzenia tego naszego logowania poprzez spacer do jakiegoś urzędu i potwierdzenie naszej tożsamości w tym urzędzie. Jeżeli prawidłowo zalogowaliśmy się i mamy gabinet, czy ewentualnie jesteśmy zarejestrowanym lekarzem, to aplikacja gabinet.gov.pl automatycznie nas zaloguje.
Jak widzicie Państwo, mamy tutaj pole czekaj i pojawia się regulamin do akceptacji. To się dzieje tylko za pierwszym razem. Akceptujemy regulamin i przenosi nas to już do aplikacji, z poziomu której możemy wystawić receptę. Ale o tym w kolejnej części. Dziękuję za uwagę.